Siemanko, z tej strony Polski Gamer, a dziś drugi odcinek serii Minecraft Komendy? Nie, tym razem Minecraft Mody i Komendy. Tak, zmieniłem, to będzie seria z modów i komend. Tak mi się podobają mody w Minecraft, że chciałem je kilka przedstawić, a pierwszy będzie Pixelmon. Wiem, że teraz to Pokémony są bardzo popularne i nie chcę nagrywać Pokémon Go, bo to jest bardzo dużo, ale chcę nagrać Pokémony w Minecraft. No to jest coś może innego. I tak, jeśli chcecie serię z, Poki, z Pixelmon, będzie Pokémonów, napiszcie w komentarzu. Ja na pewno zrobię poradnik, jak wgrać tego moda. Wiecie co zostawić, jeśli wam się odcinek podoba, to możecie sobie przejrzeć teraz Pokémony startowe. I teraz y, wybierzcie sobie jednego na przykład, którym byśmy grali na serię i napiszcie w komentarzu. Ja tam y, oczy, oczywiście wolałbym Charmandera albo Tepika, bo to są moje ulubione. To Totodila takiego za bardzo nie lubię. Charmander. Y, oczywiście wygrałem y, Resource Packa, tylko ten Resource Pack jest taki trochę dziwny. Charmander wyskakiwał. R przyzy przyzywamy i R do siebie. Patrzcie, jaki mam mod. My zmienić na Asha Ketchupa, ale zapomniałem edytować Resource Pack. Tak to byśmy mieli już Asha Ketchupa, to ta jakaś baba z... A, zdjęcia faceta. Fajnie. Możemy swoje zdjęcie tu mógł wstawić. Tylko oczywiście mamy, czasami się może tak właśnie bugować. I teraz tak. Przedstawię wam wszystko po kolei. Tutaj jak wejdziemy sobie ekwipunek, mamy tutaj takie dodatkowe pole. Klikniemy prawym przyciskiem myszy, mamy trzy opcje. W sumie mamy H P i Expa. Ile brakuje do następnego levelu. I status, że jest ok. Następnie mamy ataki, siła i celność. I plus jeszcze tu jest opis, a w trzecim mamy statystyki. Możemy tutaj zmienić sobie nazwę, zmienimy go na, yy, na ciapek. Enter i mamy. Mamy ciapek. Dobra, ciapek. Dobra. Yy, teraz nie mówicie, jak walczyć, jak łapać Pokemony, jak robić pokebole, najważniejsze. Pokebole, pokebale robimy w ten sposób, że potrzebne nam jest kowadło. Kowadło, które będzie inaczej wyglądało. Które wygląda tak. Ja mam resource pack, ale tak wygląda na każdym resource packu kowadło. Potrzebujemy Piszemy red, wyskoczą nam takie kuleczki i to jest ta kulka, która jak aplikacją, bo red aplikator nie jest potrzebna, nie, ta może być. Nie wiem, nie sprawdzałem na innych. Weźmiemy sobie sześćdziesiąt cztery tak na szybko. Potrzebujemy żelazo. Też sześćdziesiąt cztery. Tak na oko, bo nie chcę mi się tam przedzwonić. pięć, zostawimy kilka pokebali. Pokeboli, tam jak chcecie. Potrzebujemy stół rzemieślniczy, czyli crafting. Po angielsku będziecie mieli. Potrzebujemy młotek, który jest w narzędziach dodany. Oczywiście jest do tego moda, tylko młotek. Polecam wam, żeby był ironowy, czyli żelazny. Jak ktoś nie wie, jak robić młotek, proste, weźmiemy sobie w creative, tu postawimy sobie jeszcze patyki. Gdzie tu mamy patyki jakieś? Kamienny kilof. Patyk. O, jest. Dobra, weźmiemy sobie tak. Na, naokoło, bo nie chcę się szukać. Robimy tak, będziemy tak, tak, jak przy każdym. I robimy tak, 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 tak. No i tak mamy młotek. Młotek, młoteczek, który, którego możemy tylko nie można dwa zrobić, bo zapomniałem. I teraz y, Creative jest na razie właśnie potrzebny, nie wiem po co go zepsułem. Teraz tak, y, żeby zrobić y, Pokeball, potrzebujemy zrobić y, dyski górne i dyski dolne, które robimy w ten sposób. To są tylko dyski na razie. I dysk dolny robimy tak, będzie pięć i pięć. Teraz potrzebujemy oczywiście jeszcze y, nie jest tak, a po co wyrzuciłem ciapek? Chodź tu. Pomyliło mi się zamiast E napisałem R. Dobra, teraz potrzebujemy przycisk. Ktoś nie wie, jak się robi przycisk, po prostu weźmiemy sobie kamienie dwa. Pokażę, jak się robi. Wystarczy jeden kamień, jeden przycisk. Tak, dwa przyciski. Mamy sobie dwa pokebole. Pokebale. Stawiamy kowadło. Teraz te dyski nakładamy na to oczywiście prawym przyciskiem i walimy lewym przyciskiem, aż do nas nie wróci i nie powstanie Iron Base. Dobra, zrobimy sobie takie dwa Iron Base'y, bo już wiem, że zrobię dwa. Musimy klikać, aż o, dostajemy dwa. Teraz stawiamy te czerwone, popukamy młoteczkiem. Dostaliśmy, pyk, młoteczkiem. Dobra, mamy, tak, wszystko. Teraz wchodzimy w crafting, bierzemy górną część, dolną część, przycisk po środku, pyk, mamy Pokeball, dwa, aż. No i teraz zaprezentuję wam, no nie wiem, na jakimś Pokemonie, jest jakiś gościu, to nie chcę się z nim walczyć. Żeby wysłać jakiegoś do walki, po prostu trzeba nacisnąć R.
Jakiegoś gościa. Czekajcie, bo gram na kreatywie, że mam wszystko, bo tak bym chciał zbierać. O! Co to za jest za Pokémon? Kojarzę, to jest taki duch, czy taki coś, tylko nas może zabić. Z niego rzuci Pokeballem. Rzucamy. Nie trafiłem. Okej. Musimy rzucić w niego. Musi się Pokeball otworzyć i teraz gdzie ten Pokeball leży? Gdzie on jest? Złapałem go. A bo ja mam nieskończoną ilość. Dobra, bo zaraz wam pokażę. Dobrze? Tak. Także tutaj teraz żeby parkour robić dla niektórych. Żeby sobie jeszcze z, z te dwa Pokemony połapiemy jakieś fajne. O, czy tam jest Nidoran? Nie, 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 tu, tylko tam. To jest Nidoran? Nie, to są te takie koty. Czy coś tam, to są te swappingi, czy jakoś swapping, dobra. Czego zobacz, o góry. O, zaatakował mnie. Możemy, y, nie, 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 my się uciekniemy. To Ciapka mnie zabił. Ciapek find it. Dobra. Użyjemy Trangela. I musimy po prostu go atakować, bo inaczej Mega Drain. O, co to jest Mega Drain? Nie kojarzę tego ataku. Atakuje, super efektywne. O, Spokiego prawie zabił. O, i teraz tak normalnie Pokemona możemy dać back. To możemy dać różne H P i to. Pokeball używamy. Tak, używa, użyliśmy Pokebola. Czekamy. Możemy też dru-, trochę długo się czeka, zanim tutaj... O, jest już. You capture Smoky, czyli go złapałem. Teraz jak chcę przyzwać, robimy R. O, Ciapek jest nie u nas. Teraz jak chcemy coś zmienić na następnego Pokemona, to musimy zostawić w opcjach sterowania. Next Pokemon. Yy, zaraz pokażę. Next Pokemon. Yy, ustawione jest B. A tu jeszcze ma na B. Coś mi tu nie jest grane. Coś tu jeszcze jest na B. Nowy waypoint. Co to jest? A, to jest od tej mapki. Na P też coś jest. Aha, dobra. Gotowe. B przełączamy. Może mówię nie B. To, to nie ta opcja, poczekajcie. To są dwie nexty. Czyli next down, czyli strzałką. A, a, dobra, zmienimy sobie. Yy, nie powiedzmy. No, numlocka. Numlock. Zmieniamy. I się przełącza się. R. R. Teraz jak przyzwać, jak są dwa Pokemony. Tego, co mamy zaznaczonego, przyzywamy, czyli Spoki się już pojawił. Po prostu robimy numlockiem. Zaznaczamy na Trangela i robimy R. I mamy dwa. Proste, proste.
No. Podam sobie mapkę, żeby się nie zgubić. Te żółte to są kropki, to są Pokemony. Mam jeszcze w ogóle jak wygląda walka z trenerem, tylko jak się robi bidon, to ja nie wiem. Chciałbym jeszcze popatrzeć. Pokazałem wam wszystkiego. O, to się tam bije, co to jest za Pokemon? Co to jest za Pokemon? Ja chcę go mieć. To jest ten tu. O, ale fajny. Ale fajny, wygląda jak Freddy. Five Snacks Ready. Dobra, chodź tu. Chodź. Pokeball. Ej, nie trafiłem niego. Ej, ej, nie uciekaj. Pokeball. O. Złapał się. Halo. O, złapał się. Udało się. Jest, udało się. Godlaka jakiegoś mamy. Co to jest, to ja nie wiem, co to jest za Pokemon. Teraz go przyzwiemy. No, powiem, że spory Pokemon. Jeszcze nie wiem, jak się tego karmi, chyba jakimiś jabłkami albo coś takiego coś jest. To jest dosyć fajne. Chyba tam są jeszcze inne Pokemon. Nie widziałem tu jeszcze Pikachu, bo ciężko jest go pewnie znaleźć. Tam jest chyba Nidoran, albo nie wiem. Kurde, mi się mylą wszystkie Pokemony. To jest następny taki. A. On oczywiście powiem i za nami. Jak powiedziałem, wchodzimy w jakiś ekwipunek, jakby ktoś nie wiedział, klikamy. Mały. Zmieniamy sobie, zmienimy sobie na gnoi, gnojka. Teraz wyzywamy gnojka. O, czekaj, Godlak wracaj. Sumnok, sumnok, gnojek. Widzisz, gnojek wróci. Proste, proste. Jeśli się wam spodoba odcinek, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Oczywiście możecie napisać w komentarzu, czy chcecie serię z Pokémon y, Pixelmon. Cały czas mi się to myli. Z Pixelmonów. Będę miał skina, fajnego skina Asha. No i co mam powiedzieć? Żegna się z wami Polski Gamer. Cześć.